E, witam, mówi Szymek. Udało mi się ogarnąć Gimpa. Niby Gimp, niby Gimp, a jednak inaczej się pracuje niż w Photoshopie. Ale polubiłem ten program. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak będę edytował tekstury, bo muszę usunąć brzydkie artefakty z tekstury, brzydkie linie. Muszę sobie jakąś teksturę wybrać. No, jeszcze nie wiem jaką, zastanawiam się. To pobrałem darmową teksturę ze strony... Potem wam powiem, bo teraz muszę się skupić. Bo te, one są darmowe, te tekstury. Właściwie to mógłbym wam teraz powiedzieć. E, Graphics, Graphics Burger. Graphic Burger. Tak strona się nazywa. Tutaj na niektóre rzeczy jednak trzeba zwrócić uwagę. Ja sobie na wszelki wypadek warstwę dodałem. Narzędzie Selection. Bo to są jeszcze dodatkowe opcje. Tu są historie, że można wykasować tu poprzednie operacje, aby program nie był wolny. I ja się muszę zastanowić. W opcji Move Tool, abyście mogli skopiować, to musicie wybrać warstwę, a nie selekcję. Dlatego, że wtedy jedną połowę będziemy mogli przekopiować jako drugą. Tyle, że ja się teraz zastanawiam. Nie, nie będę jej na drugą warstwę przerzucał. Teoretycznie mógłbym, ale to nie ma sensu. Też chciałbym się nad jedną rzeczą zastanowić. Do warstwy pójdę, Transform, Offset. Jak widzicie, brzydkie linie ma. Teoretycznie to można to naprawić. Jakbym tą górną połowę tekstury przekopiował na dół i już wam pokażę. Narzędzie Selection to jest yy, zamień aktualną selekcję, dodaj do istniejącej selekcji.
O, dotąd sobie dodam. I on tu mówi, jak klikniecie, tutaj mówi jakie przyciski. Jak kliknę na Control, to mi mówi, żebym nacisnął Shift i Alt. Wtedy doda mi nową selekcję. Już mam wygenerowaną nową selekcję. To, co mi się w tym programie nie podoba. Czekajcie, już do was wrócę. Chodzi o to, trochę z tą szybkością programu nie jest aż tak super. Wydaje mi się, że Photoshop działa szybciej. Teraz użyję sobie narzędzie odwróć. To jest, to jest zaznaczone. Ale jeszcze jest krzywo. Nie podoba mi się trochę to. Ctrl i mysz. Teraz mogę jeszcze to lekko wyrównać. Troszkę mi się to nie podoba. O, jest idealnie. A jak chcecie się pozbyć tego, to co widzicie tu, odznaczamy kotwicę i automatycznie nam zespawa zdjęcie. Bo tu się trochę inaczej pracuje niż w Photoshopie. Teraz sprawdzę to. Transform, offset. O, widzicie? Pozbyłem się brzydkie artefakty. Nie ma już zacieków na teksturach. Zacieki zostały przeze mnie usunięte. W innym tutorialu będziemy mogli omówić inne rzeczy, ale jeszcze raz wrócę do narzędzia selekcji. Gdybyście użyli narzędzia selekcji, a nie zwrócili uwagę, co wybrać, bo to jest też ważne. Jakbyście tylko na selekcji pracowali, a nie na warstwie, to wtedy nie będziecie mogli skopiować zdjęcia. A tu się kasuje poprzednie operacje. Nie wiem, czemu GIMP gromadzi historię. Tu możecie wyczyścić historię. Polubiłem ten program, ale za, za niedługo opublikuję tutorial, a jak chcecie zapisać zdjęcie, to robicie ek, za, e, eksportuj jako. I uwaga, tutaj wybieramy ścieżki, dokąd iść, bo może być z tym problem. Tu po tej stronie są dyski.
Biblioteka graficzna tekstur trzy. Ja sobie zaznaczę modyfikowane. Albo imię. Jak kto woli. Corrected, naprawione. Eksport. Jestem zadowolony, moi drodzy, bo udało mi się w pełni ogarnąć Gimpa. Aha, jeszcze jest coś takiego jak ustawienie, ile ma wykorzystywać tych rdzeni wątków. O, co ja tu widzę? OpenCL. Ciekawe, nie zwróciłem na to uwagę. O, Holender. To nie, to ja nie chcę tego włączać, bo tu jest ostrzeżenie. To ja tego nie będę włączał. Aha, mam tutaj. Wykorzy- wykorzystam sobie pięć wątków. O, ciekawe. Ciekawe, naprawdę mi się podoba tu. Dobra, to życzę wam miłego dnia. Chociaż nie omówiłem do końca, jak pracować na warstwach. To będzie tutorial GIMP praca na warstwa, część pierwsza.